Cześć, tu Bartek z Road-Racing.pl. Przygotowuję w tej chwili, nagrywam dla Was materiał, który będzie dla Was taką informacją o czterech typach siodeł, czterech modelach różnych siodeł, czym one się charakteryzują, a pretekstem do nagrania tego filmu jest siodło, które testuję, SelleItalia SP 01 Boost, charakterystyczne przecięcie tyłu i od tego siodła zaczniemy. Przypominam, że ten oto Scott jest cały czas na sprzedaż i był o tym film nagrany. Zapraszam do tego filmu, za parę dni trafi on gdzieś na jakąś platformę sprzedażową, a tymczasem jest do sprzedaż. Adres mailowy to team@roadracing.pl. Przypominam też o subskrypcji, polubieniu kanału, komentarzach, udostępnieniu tego filmu, za co bardzo dziękuję z góry. To pomaga rozwijać się kanałowi. Przechodzimy do tego siodła. Nie mam dobrych wiadomości dla ludzi, którzy spodziewali się, że to siodło jest jakimś fantastycznym pomysłem. To siodło jest dziwnym pomysłem. Na czym ten problem tutaj polega z tym siodłem? Nie jest to tragiczny model, on Cię nie uszkadza od razu, że tak powiem. Nie jest to siodło jakieś całkowicie pozbawione sensu. Niemniej jednak jest tu jeden podstawowy problem. Problem polega na tym, że siedząc na tym siodle, czyli Twoje kości kulszowe są gdzieś tu, powiedzmy, w tym miejscu, to siodło pracuje i to mocno. To jest obniżenie spokojnie o centymetr w czasie jazdy, buja tym siodłem. Oczywiście to w zależności od wagi, od terenu, po jakim jedziesz, w jakim to rowerze jest zainstalowane. Domyślam się, że może w szosach to jest trochę mniej uciążliwe, ale sama Twoja waga jest w stanie przechylić to siodło w tył, przechylić to siodło. I jeśli chodzi o to, o wstępne ustawienie, czyli powiedzmy tak jak jest teraz tutaj 2,5 stopnia w dół, to siedząc na tym siodle macie już prawie płaskie to siodło, czyli ta część jest niżej, ta jest wyżej. I to jest ten problem, że jeżeli ta część się obniża, to ta zostaje nieruchoma, w związku z tym jest potencjalnie kolizja <laughs> z waszymi strefami wrażliwymi. No i jest to coś, na czym Wam na pewno w czasie jazdy nie zależy. Siodło jest też całkowicie płaskie, nie ma takiego lekkiego podniesienia tutaj z tyłu z angielskiego kickbacku. To tutaj nie występuje i poprzez rozcięcie tej skorupy tutaj, ono, no tak producent chciał, producent sobie życzył, żeby to siodło amortyzowało. Więc ono amortyzuje, ale efektem tego jest to, że zmienia się geometria tego siodła, tył idzie w dół, przód zostaje tu, gdzie był i to jest ten problem. Zobaczcie też, że te miejsce do przesunięcia tego siodła jest bardzo małe. Przesuwając je całkowicie do przodu, ograniczycie ten efekt istotnie.
ale go nie wyeliminujecie. A poza tym przesuwanie siodła przód tył to nie jest takie sobie, że ja sobie przesunę siodło centymetr do przodu i dalej będzie pozycja ok. To tak nie działa. To już tutaj wielokrotnie na filmach dotyczących bike fittingu Wam o tym mówiłem. I to siodło no, jest bardzo ciężko wygodnie ustawić, nie jest ono specjalnie wygodne. Nie ma też tragedii. Dzisiaj Wam pokażę siodła, które mogą, pokażę Wam jedno z siodeł, które może Wam dużo większych szkód narobić. Tu ten kanał duży ulżeniowy coś tam ratuje, ale to siodło byłoby bardzo dobrą konstrukcją, gdyby nie rozcięcie tej skorupy. Byłoby całkiem nieźle i jeszcze troszeczkę podniesienie tyłu, ale to już jest jakby robienie siodła pode mnie, takie siodła jak ja lubię, z kickbackiem, z miejscem takim do siedzenia tutaj, takie siodła ja preferuję. Natomiast też jedna taka uwaga istotna. Ja mówię o swoich doznaniach z jazdy na tym siodle, to nie znaczy, że Tobie na tym siodle będzie jeździło się tak samo. No tak się nie da zrobić recenzji siodła, no, na czymś trzeba się oprzeć, najlepiej na swoim własnym doświadczeniu. I to właśnie dla Was robię. Także jeśli chodzi o SelleItalię, samo wykonanie tu wszystko ok, nic się nie dzieje, nic nie skrzypi, super jest to siodło zrobione, jeśli o to chodzi. Natomiast sam pomysł, czyli to, że ono się w tym miejscu ugina, no jest po prostu trudnym do zrozumienia pomysłem. Co to ma Ci dać? O jakiego rodzaju komforcie my tu mówimy? Komfort w rowerach generalnie daje albo zawieszenie, jak w jakichś rowerach full suspension, albo większa opona, jak w szosach i niższe ciśnienie. Ale siodło powinno stabilnie stabilizować Twoją pozycję, dać Ci pewne podparcie. To siodło tego nie daje. Taki jest mój werdykt. Tak to w tej chwili wygląda, jeśli chodzi o SelleItalię i nic tutaj z tym nie zrobimy dalej, czyli to fakt obniżenia Twojej pozycji tutaj na tyle tego siodła i zostawienia na tej samej wysokości przodu powoduje, że ta pozycja staje się bardzo niekomfortowa, a nie możesz tego siodła w nieskończoność przechylać, ponieważ w tej sytuacji będziesz zjeżdżał z tego siodła. To jest siodło płaskie, także no nie ma możliwości jakby tu wielkiego manewru. Siodła płaskie w założeniu są siodłami dla gibkich ludzi, dla bardzo gibkich. Na płaskich siodłach jeżdżą zawodowcy, to są te wszystkie Fiziki Arione i tego typu konstrukcje. Natomiast wielu też kolarzy lubi inne typy siodeł i teraz do nich przejdziemy. Tu mamy siodło, na którym ja jeżdżę na co dzień w swoich rowerach. Jest to siodło Specialized Power. Klasyczny model od wielu lat na rynku, genialne opinie na całym świecie i zasłużone genialne opinie. Zobaczcie, jak bardzo to siodło różni się. Oczywiście tutaj nie ma możliwości, żeby to siodło przechylić. To nie ten rodzaj konceptu. Mamy podobnie kanał ulżeniowy, który jest trochę mniejszy, ale on nie potrzebuje być większy. Wszystko tutaj jest ok, jeśli chodzi o ten rozmiar. Siodło jest krótkie, podobnie jak to siodło SelleItalii ma ścięty nos, czyli wiąże się to też z jedną cechą, na którą warto zwrócić uwagę w tym momencie.
Po prostu nie można na tym siodle przesuwać się do przodu, bo za bardzo nie ma gdzie się przesunąć. Co dalej? Mamy tu ten podciągnięty tył, czyli jest tu takie miejsce anatomicznie idealnie ukształtowane do po prostu posadzenia swoich <laughs> 4 liter, że tak powiem. Mamy tutaj podparcie dla kości kulszowych, troszeczkę leciutko do góry idący przód, ale on jest oczywiście tutaj miękki i mamy tutaj kanał ulżeniowy, także to problemu nie tworzy. I chciałem się jeszcze odnieść do błędów w ustawianiu tego siodła, tym razem przy tej okazji, bo do tematu siodeł będziemy jeszcze wiele razy wracać, pewnie i to siodło się nieraz pojawi, ale powiedzmy o tym błędzie. Błąd polega czasami na tym, że ludzie tą przednią część siodła chcą ustawić równolegle do ziemi, czyli na 0 stopni. Ona nie będzie w dobrze ustawionym powerze równolegle do ziemi, bo wtedy będziecie zjeżdżali z tego siodła i będziecie wywierali nadmierny nacisk na klamki. Po prostu. Takie będą skutki tego ustawienia. I cóż, to jest siodło dla ludzi, którzy lubią jazdę w jednej pozycji. Też nie powiem, że jest to najlepsze siodło na świecie. Absolutnie. To jest dobre siodło na przykład dla mnie, ale może dla kogoś innego nie jest to dobre siodło. Jestem w stanie się z tym pogodzić. Są ludzie, którzy w ofercie Speca lubią inne modele, Romina, Phenoma czy inne propozycje. Czy tam w innych producentów po prostu propozycje, bo to również jest jak najbardziej możliwe. I jeśli chodzi o to siodło, to daje ono możliwość ustawienia naprawdę komfortowej pozycji i wielogodzinnych jazd. Nie daje możliwości przesuwania się przód-tył. Jeśli na czymś takim Ci zależy, to nie w tym siodle. Świetne do każdej aplikacji, do której tego typu siodła się nadają. Szosa, gravel, MTB spokojnie sobie poradzi. Jest używane wśród profesjonalnych zawodników. Także taka jest historia z tym siodłem. Zupełnie inna budowa. Zauważcie, że nie jest ono płaskie. Ma ten kickback. Idealne ustawienie tego siodła to są około 3 stopnie. Pochylenie elektroniczną poziomnicą proponuję sobie to zrobić i od tego miejsca zaczynać te manewry. Może troszeczkę mniej, może troszeczkę więcej, ale nie 4, nie 5, nie 6. Na pewno nie. 1 też za mało. Także w tym daję Wam taki orientacyjny punkt, przy którym możecie zacząć te manewry. Oczywiście wysokość i cofnięcie tego siodła to są historie, przy których no, po prostu spędzić trzeba trochę czasu, trochę się zaznajomić z tym. Jest cykl filmów o bike fittingu na kanale Road Racing. Jeżeli sobie nie radzicie, to w ostateczności polecam wizytę u dobrego, sprawdzonego bike fittera. W poniedziałek, czyli jutro, zapraszam również na film, który po obejrzeniu którego będziecie mogli sobie zamówić stroje kanału Road Racing, inspirowane strojami zawodniczymi. Są to stroje inspirowane mocno, świetny projekt, będziecie naprawdę przestylowo wyglądali, przekozackie stroje, zaprojektowane podczas wizyty u producenta tych strojów w firmie Verge w Jeleniej Górze. To w ogóle jest całe zagłębie producentów strojów Jelenia Góra, tam jest kilka firm, po prostu w tym miejscu powstaje, mam wrażenie, większość, spora część może tak, strojów produkowanych w Polsce. Ok, wracając do tematu, czyli jeśli chodzi o szerokość, to tu też jest kilka wariantów, 143, 155, 168, jeżeli pamięć mnie nie myli.
Dobrać sobie szerokość, ustawić i zapomnieć o temacie. Tak jest z siodłami Speca i z tym rodzajem siodła. Oczywiście odpowiedniki tych siodeł są u innych producentów i to jest dobra wiadomość dla nas, że jest wybór. Ok, i zostały nam dwa ostatnie siodła. Propozycja od Fizika i propozycja od firmy Pro. I kolejne siodła, już teraz nie przymocowane do roweru, Pro Stealth. Propozycja od firmy Pro, będącej własnością Shimano. Siodło, na którym da się ustawić pozycję, które może być komfortowe w zależności od szerokości. Leciutki kickback, jest to znacznie mniej wyartykułowane niż w Specu, ale jest ok. Daje to możliwość fajnego, komfortowego siedzenia i odciąża trochę kości kulszowe również. Jest ono troszeczkę bardziej płaskie u góry, ma duży otwór ulżeniowy, ma bardzo sztywną skorupę, dodatkowo wzmocnioną, jak tutaj widzicie, poprzeczkami takimi. Jeszcze, żeby wzmocnić tą sztywność, żeby siodło stabilnie gwarantowało Ci pozycję, czyli zupełnie inny pomysł niż w Selle Italii. Szerszy przód troszeczkę, nie każdemu to pasuje. Niektórym to przeszkadza, ale to tak jak mówię, nie ma siodła dla wszystkich kolarzy dobrego. To trzeba sobie znaleźć coś dla siebie. I tak się w skrócie charakteryzuje Pro, czyli jeżeli się spotkacie z tym siodłem, nie ma się co bać. I spokojnie można tu ustawić pozycję. Najważniejsza jest prawidłowa szerokość tego siodła i w tej sytuacji jesteście w stanie sobie prawidłową pozycję tutaj ustawić. Leciutki kickback, sztywna skorupa, bardzo fajne siodło, jeśli o to chodzi. Ok. To siodło to nie jest siodło dla każdego. To jest Fizik Antares, mimo tego, że jest to świetnie wykonane siodło, Fizik z tego słynie, mimo tego, że te siodła są robione w Chinach, przynajmniej ten egzemplarz, to są to siodła bardzo wysokiej jakości, bardzo starannie wykonane. Natomiast pomysł tego siodła no jest taki, jak widzicie, zero otworu ulżeniowego. Jest minimalne podniesienie tutaj tyłu, minimalne, to nie jest całkowicie płaskie siodło jak Arione. I jest to siodło, które nadaje się dobrze, ale dla zawodowców, super gibkich kolarzy i oni również powoli rezygnują z siodeł bez kanału ulżeniowego. Powoli się kończy ta epoka, ale te siodła są jeszcze w sprzedaży, można je po prostu kupić i nie polecam tego rodzaju siodła nikomu, bo ja sobie nie wyobrażam, jak na tym siodle można ustawić pozycję komuś. Ja po prostu sobie tego nie jestem w stanie wyobrazić. Dlatego takie siodło odpada, ale pokazałem Wam je celowo po to, żebyście też mieli orientację, jak potrafi wyglądać siodło kolarskie dobrej, uznanej marki. Fizik jest marką fajną, robi też wiele fajnych modeli siodeł. Ostatnio miałem kontakt z tymi siodłami, które mi się podobały, natomiast ten model niekoniecznie. I na końcu klasyka, Specialized Romin. To jest siodło już sprzed 7-8 lat, ale dalej daje radę. Bardzo sportowe, no siodło, na którym jeździ wielu kolarzy ścigających się.
To jest taki podstawowy model na metalowych szynach, ale koncepcja jest podobna jak w Powerze, czyli jest kickback, jest kanał ulżeniowy do samego końca. Tutaj jest ta przerwa, że w razie jak się cofniesz do tyłu na siodle, to dalej będzie działał ten system. Bardzo zmyślny sposób speca poradzenia sobie z tym tematem. Skorupa oczywiście, że jest bardzo sztywna. Można tu się przesunąć na przód, bo jest się gdzie przesunąć. I jest to model, który no, jest klasyką tego rodzaju siodeł, szerokość 143 mm i ono faktycznie w tej okolicy tą szerokość ma. Jest to po prostu model, który no, jest spokojnie można na nim komfortową pozycję ustawić, nie ma tutaj problemu, absolutnie nie trzeba go nadmiernie przesuwać w dół, jak z żadnym siodłem tak generalnie nie robimy. Jest taki film na kanale, polecam go, gdzie jest opisane ta cała historia z przechylaniem nadmiernie siodeł. On jest bardzo popularny, ma tam, nie wiem, z 25 tysięcy wyświetleń, także odsyłam do tego filmu. Polecam również Wam wszystkim jutrzejszy materiał o strojach dla fanów kanału Road Racing. Inspirowane stroje strojami teamowymi ekipy Road Racing. Podobne, ale się trochę różnią. Tak się umówiliśmy tutaj z kolarzami, że jednak ten, no zresztą ja też jestem tego zdania, że strój Road Racing to można dostać, jak jest się zawodnikiem tej drużyny, ale chciałem też, żeby ten strój nawiązywał do stroju teamowego i tak się stało. Jutro Wam zaprezentujemy, jak on będzie wyglądał. Będzie możliwość kupienia sobie takiego stroju w sklepie online, który jest obsługiwany przez producenta tych strojów, firmę Verge z Jeleniej Góry. Tu w Jeleniej Górze, po tej stronie jest Jelenia Góra mojego domu. Jest Zagłębie, jeśli chodzi o firmy produkujące stroje, jest ich tam kilka. Taki region. Myślę, że spora część strojów, w których wy jeździcie, również mogła powstać w tych stronach, w tym mieście i okolicach. Także cóż, zapraszam na jutrzejszy również materiał, a tu bym chciał wynieść dla Was taką naukę, że jeżeli jest lekko podniesiony do tyłu tył, jest kanał ulżeniowy, jest sztywna skorupa i amortyzacja bierze się z wyściółki użytej w siodle, to jest to według mnie lepsza recepta na ciekawe, dobre, z potencjałem siodło kolarskie. Okej, to co? Do zobaczenia jutro. Tymczasem jeszcze wesołych świąt, piona i do usłyszenia w kolejnych materiałach. Hej!